No halo, halo. Tutaj niestety mieliśmy wypadek. Kura 3 dni temu została ugryziona przez węża, ale dawała sobie radę, tak naprawdę dawała sobie mocno radę. Prawdopodobnie był to <clears throat> mamushi, bo tutaj mamushi cały czas mam, zresztą filmik, tam go poślę niedługo. Złapałem sobie ostatnio, bo one wszędzie tutaj są, czyli grzechotnik japoński, znaczy mokasyn japoński, ale jest grzechotnik, dlatego że tylko bez grzechotki, nie? Jemu się ta grzechotka nie łuszczy, ale też jego takim znakiem ostrzegawczym jest majtanie ogonem. No i tutaj albo zaskroniec tygrysi. Też go ostatnio widziałem, w ogóle nie wiedziałem, że jest jadowity i go złapałem w ręce. Ten to za to ma taka ciekawostka jest, że zaskroniec tygrysi jest, on pobiera jad od żab i od ropuch, które pożera. Nie? Czyli on po prostu kumuluje ten jad. On nie, od mamusi można umrzeć, nie? Od tego grzechotnika. Jak ciebie ugryzie, no to jak, no na pewno będzie bolało. No ale można umrzeć, nie? Od zaskrońca tygrysiego nie umrzesz, nie? Dwa węże przepiękne, przepiękne węże. No ale tutaj już umiera. Myślałem, że przeżyje 3 dni, 3 dni tak się męczy. Ma całą jakby taki skrzep się zrobił jej w żyłach, no bo to tak działa, to jest, nie wiem jak to się nazywa, hemotoksyna, coś w tym stylu, nie? No ale tutaj już nowe życie jest. No szkoda, szkoda tej kurki, ona była taka bardzo fajna, bardzo taka sympatyczna. Znaczy sympatyczna, ciekawska. No, ale tam widać po prostu. Ale i też rzeczywiście musiała być zdrowa, dlatego że 3 dni wytrzymać. Ostatnio jak mnie ugryzł mamushi, to kura wytrzymała 2 dni, nie? Znaczy jeden dzień. A tutaj, proszę Państwa, nowe życie, nowe kurczaki. Bardzo fajnie ta kura. Polecam generalnie silki do opieki nad kurami. To są po prostu najlepsze matki, aczkolwiek nie najlepsze nioski. Koguty są zbyt opiekuńcze. Kogut potrafi po prostu zagonić do takiego małego pudełka całe stado kur, nie? Jest po prostu, są tak obsesyjne, nie? No i tutaj zobaczmy, tutaj sobie biegają, zżerają sobie, ona ich uczy, co... No to każdy, kto miał kury, to wie, ale są przepiękne. To już jest mój nowe jakby te nowe pokolenie po kogutach, które chciałem, nie? Ona, aha, jeszcze jedno, bo to nie, ona nie wysiadała, ona wysiadywała te jajka, ale generalnie wykluło się tam tylko 5, a ta cała reszta, następne, ile tam, 16, to ja im je po prostu dołączyłem do niej, nie? I ona wszystkie je, wszyściutkie je zaakceptowała, nie? To też jest właśnie takie charakterystyczne dla silek, silkopodobnych, bo to nie jest silka silka, to ona jest mieszaniec z silką i no i to są piękne kury, nie? Piękne kury i one strasznie, one potrafią po prostu zaakceptować, zaadoptować jakieś małe kurczaki, nawet jeśli nie wysiadywały na jajek, nie? Ale tak jak mówię, no ciężki temat one są, dlatego że one cały czas chcą wysiadywać jajka.
No i nie znoszą dużo jaj, także nie. No, ale to pokolenie już jest po takim komercyjnym kogucie Ludwiku i tyle. Życie się kończy, życie się zaczyna. Takie życie.